Książka Where, czyli Gdzie, Maríi José de Telleria z Argentyny, to taki troszkę protokomiks.
Bardzo prosty projekt, gdzie mamy tylko dwójkę bohaterów, pana i jego psa, w bardzo skromnym otoczeniu i też przedstawionych bardzo prostymi, ograniczonymi środkami graficznymi, ale zarazem w bardzo prawdziwy sposób. To jest książka właściwie o takiej codzienności pana i jego psa, gdzie w zwyczajnych, najprostszych, codziennych sytuacjach dostajemy jakiś taki bardzo prawdziwy i też zabawny, z dużym poczuciem humoru zrobiony portret tych dwóch bohaterów.
Te postacie dialogują ze sobą, obie poszukują, każda szuka czegoś innego. Jest to trochę taki quid pro quo. Co jest zachwycające w tej książce to, że obie są równie ważne perspektywy i psia, i człowiecza, i jakby dopełniające się.
I jest to też książka, która w ciekawy sposób pokazuje różnorodność punktów widzenia, bo ona opiera się na przedstawieniu tej samej sytuacji z punktu widzenia najpierw pana, a później z punktu widzenia psa. Myślę, że w książce dla dzieci to bardzo ciekawy zabieg, który może być też punktem wyjścia do myślenia i rozmów o tym, w jaki sposób różne osoby postrzegają tę samą sytuację.
Książka narysowana bardzo wrażliwie, bardzo trafnie oddany każdy gest, każdy grymas twarzy. Prosta chwila, niewielki wycinek dnia opisany z perspektywy pana i psa wywołuje same ciepłe, same dobre uczucia. Bardzo nam się podobała.